Taka larwa z łatwością mogłaby mnie dziabnąć. Potrafią sporo zrobić krzywdy. Jako jedyne chrząszcze. Żywią się białkiem. Kompletnie nic nie potrafią. Cześć robaczki. Dzisiaj będę ważyć goliaty i tak pomyślałam, że może powiem wam jakąś ciekawostkę o nich. Chrząszcz goliat jest najcięższym latającym chrząszczem. Potrafi ważyć nawet 50 gram, a larwa dla przykładu 100 gram. Kolejną ciekawostką o chrząszczach goliatach to jest to, że ich dieta u larw w większości składa się z białka. Jako nieliczne właśnie z chrząszczy żywią się białkiem. Na każdej swoim odnóżu, a mają tych odnóży 6, potrafią sporo zrobić krzywdy. Gdy się spinają po ludzkiej skórze, mocno wbijają je. No i potrafi polecieć nawet krew. Taka larwa z łatwością mogłaby mnie dziabnąć i to dosyć mocno. Jak są już duże, kompletnie nic nie potrafią zrobić człowiekowi. Żywią się owocami, pyłkiem pszczelim, no i miodem. Dorosłe chrząszcze goliatów, mimo swoich naprawdę okazałych rozmiarów, bo potrafią być wielkości dłoni, latają bardzo dobrze. I co ciekawe, latają z zakrytymi pokrywami, jako jedyne chrząszcze.